Nie mogłam uwierzyć, że znowu widzę. Wszystko wokół było takie jasne. Siedząca za kierownicą mama radośnie zapytała, czy podobają mi się moje nowe cyberoczy. Podobają się? Tak, jestem zachwycona. Dziękuję ci, mamo. Podniecała mnie nawet nasza przymusowa przeprowadzka do innego miasta. Zaczyna się nowe życie. Ale nagle rozległ się pisk opon. Na przeciwny pas wyjechał samochód. Nagle poczułam ostry ból i straciłam przytomność. Obudziłam się w jasnym pokoju. Głowa mi pękała, dookoła piszczały jakieś urządzenia. Gdzie ja jestem? I wtedy wszedł lekarz. Więc to szpital? Spięłam się, próbując sobie przypomnieć, co się stało. Stop, a gdzie jest moja mama? Lekarz zawahał się trochę, ale potem cicho powiedział, że leży na ojomie w ciężkim stanie. Co? Jaki ojom? To niemożliwe. Mama? Lekarz westchnął. Gdyby sprawca wypadku nie uciekł i udzielił pierwszej pomocy, wszystko potoczyłoby się inaczej. A teraz pozostaje tylko mieć nadzieję, że przeżyje. Ogarnęła mnie rozpacz. Zerwałam się z łóżka i natychmiast rzuciłam do mamy. Nagle zakręciło mi się w głowie i prawie upadłam, ale lekarz natychmiast mnie złapał, mówiąc, że potrzebuję spokoju, bo po wypadku mój stan może być niestabilny. Co więcej, i tak nikogo nie wpuszcza się na ojom. Zabrał mnie z powrotem do sali i wyczerpana usiadłam na łóżku. Wystraszyłam się. Wszystko jest jak osiem lat temu. Byliśmy na wakacjach z całą rodziną i nagle potrącił nas pijany kierowca. Miałam uraz czaszki, w wyniku czego straciłam wzrok, a tata nie przeżył. Bardzo to przeżywałam i jeszcze ta ślepota, cały mój świat pogrążył się w ciemności. Musiałam nauczyć się alfabetu Braille'a i używać laski. Gdyby nie moja mama, nie przeżyłabym tego. Ciągała mnie po lekarzach, ale na próżno. A teraz, osiem lat później, moja mama dowiedziała się o nowej technologii. Elektronicznych cyberoczach, które łączą się z korą mózgową i umożliwiają widzenie, podobnie jak działa kamera wideo i projektor. Byłam taka szczęśliwa, ale operacja dużo kosztowała. Mama całymi dniami pracowała na trzech etatach, aby zarobić na moje nowe oczy, ale oszczędności wciąż było za mało. A po kilku tygodniach eksperyment miał zostać zamknięty. Była tylko jedna opcja – sprzedać cały nasz dobytek i dom. Tak zrobiliśmy, dlatego musieliśmy przeprowadzić się do wiejskiego miasteczka i kupić tam mały domek za grosze. Tak więc zaledwie miesiąc temu przeszłam operację. Teraz miałam super oczy, mogłam widzieć z dużych odległości, nawet w ciemnościach. Wzrok był sto razy lepszy niż przed wypadkiem. Myślałam, że zaczynam nowe życie. Ale teraz jedyna droga mi osoba, moja mama, umierała. Trzask drzwi wyrwał mnie ze wspomnień. Lekarz wszedł do sali. Zamarłam w napięciu. Co z mamą? Lekarz milczał, ale w końcu wypuścił powietrze i oznajmił, że mama nie żyje. Byłam jak ogłuszona. I strasznie chciało mi się płakać, ale czułam, że niestety z moich cyberoczu nie płyną łzy.
I tyle. Nowe życie, w którym zostałam sama. Tydzień później zostałam wypisana ze szpitala i wysłana do ośrodka, mimo że do pełnoletności pozostały tylko trzy miesiące. Cały czas myślałam o mojej mamie, zdając sobie sprawę, że bez niej nie będę szczęśliwa. Po przybyciu do ośrodka sąsiadki przyglądały mi się uważnie, gdy rozpakowywałam walizkę. A potem jedna z nich nagle zrzuciła moje rzeczy, sycząc, że nie lubią tu nowych ludzi. Wcześniej rozzłościłabym się, ale teraz mnie to nie obchodziło. Ale sąsiadki nie skończyły na tym. Wieczorem rzuciły moje rzeczy na szafę i ze złością powiedziały, że całe życie mieszkałam z rodzicami i nie mam z nimi, sierotami, nic wspólnego. Starałam się unikać dziewczyn, bić cicho, ale one chciały zgnębić mnie za wszelką cenę i następnego dnia zamknęły mnie w toalecie. Siedziałam tam przez trzy godziny, aż sprzątaczka mnie nie wypuściła. Było mi tak przykro. W nocy płakałam bez łez i coraz bardziej nienawidziłam sprawcy wypadku. Zaczęłam się słabo uczyć, zwłaszcza matematyki. Na lekcjach w ogóle nie słuchałam młodego nauczyciela, pana Hobbsa. Myślałam tylko o mojej mamie. Raz po zajęciach delikatnie zapytał, czy potrzebuję pomocy. Ale odparowałam, że jeśli nie może zwrócić mi rodziców, to nie będzie mógł mi pomóc. Byłam niepocieszona. Dwa tygodnie później w ośrodku, porządkując rzeczy, nagle natknęłam się na rodzinne zdjęcie. Uśmiechaliśmy się na nim radośnie. Przypomniało mi się, jak moja mama powiedziała, że po burzy zawsze wychodzi słońce. Myślenie o niej dawało mi ukojenie. Gdybym była na moim miejscu, na pewno starałaby się uczynić swoje życie szczęśliwym bez względu na wszystko. Przyciskając zdjęcie do piersi, nagle zdecydowałam, będę szczęśliwa dla ciebie, mamusiu. Przede wszystkim muszę rozwiązać swoje problemy z nauką i perfekcyjnie zdać wszystkie egzaminy. Zacznę od matematyki. Całą noc siedziałam nad książkami, a na lekcji odpowiadałam na wszystkie pytania. Pan Hobbs nie mógł ukryć zaskoczenia. A kiedy podeszłam do niego po lekcji i z uśmiechem poprosiłam o wyjaśnienie tematu, prawie spadł z krzesła. Wygląda na to, że po raz pierwszy w życiu zobaczył mnie uśmiechniętą. Pan Hobbs z radością się zgodził i cierpliwie wyjaśnił mi temat, a nawet zaproponował, że pomoże mi przygotować się do matury. Byłam mu bardzo wdzięczna. Stopniowo zaczęliśmy coraz częściej rozmawiać, czasami po lekcjach siadaliśmy i rozmawialiśmy o czymkolwiek. Pan Hobbs okazał się bardzo miły, zawsze żartował i rozweselał mnie. Będąc obok niego, tylko potwierdzałam swoją decyzję o szczęściu. Nie płakałam już w nocy dzięki panu Hobbsowi. Kiedyś nawet stanął w mojej obronie, widząc, że sąsiadki mnie popychają. Zagroził im, że jeżeli nie przestaną się znęcać, będą miały dyżury w jadalni do końca roku. Potem zapytałam, panie Hobbs, dlaczego jest pan dla mnie taki miły? Na co nauczyciel tylko się uśmiechnął i nagle zaproponował, żeby mówić mu po imieniu, Dino. A na moje pytanie odpowiedział, że nie może stać z boku, bo nasze losy są podobne. On też stracił rodziców.
Jego mama i tata zginęli w pożarze, gdy miał zaledwie pięć lat. Serce mnie ścisnęło. W porywie emocji wzięłam Dino za rękę, a on się uśmiechnął. Co się stało, to się nie odstanie. Nie można marnować życia na cierpienie. Tego dnia po raz pierwszy postanowiłam otworzyć się i opowiedziałam Dino o wypadku. Po raz pierwszy bez łez i nie dlatego, że mam cyberoczy. Pozwoliłam odejść bólowi i nie byłam już smutna. Jednak z jakiegoś powodu Dino posmutniał. Tego wieczoru Dino powiedział, że czeka na mnie niespodzianka. Nie mogłam się doczekać. Powiedział, żebym zamknęła oczy i poprowadził mnie po stopniach. Nadal nie mogłam zgadnąć, co dla mnie przygotował. Wtedy zatrzymaliśmy się i Dino szepnął: otwórz oczy. Wstrzymałam oddech. Staliśmy na dachu budynku, a miasto nocą było widać jak na dłoni. Dino wziął mnie za rękę i poprowadził do nakrytego stołu. To była moja pierwsza randka w życiu. Rozmawialiśmy przez cały wieczór. Nie mogłam dłużej ukrywać faktu, że mam motyle w brzuchu. Chyba się nie zakochałam. Każdego dnia byłam tego bardziej pewna i nie mogłam już dłużej ukrywać swoich emocji. Pewnego razu po szkole zebrałam się w garść i wypaliłam do Dino. Podobasz mi się. Czekając na jego odpowiedź, wstrzymałam oddech, a jeśli mnie odrzuci? Ale zamiast tego nagle mnie przytulił, szepcząc, że też bardzo mu się podobam. Dino powiedział, że ze mną jest najszczęśliwszy, ale nagle się zawahał. Ścisnęło mnie w piersi. Odsunął się. Jeśli dyrektor dowie się o naszym związku, Dino zostanie zwolniony. Miałam kulę w gardle. Będę musiała poczekać, aż osiągnę pełnoletność. Do tego czasu musimy ukrywać nasz związek. Już niedługo. Ale wciąż starałam się być sam na sam z Dino, a on mógł potajemnie mnie przytulić, kiedy nikt nie widzi. Kiedyś zostałam dłużej w szkolnej sali, żeby zobaczyć się z Dino, a kiedy przyszedł, zdałam sobie sprawę, że chcę go wreszcie pocałować. Tu i teraz. W następnej sekundzie przycisnęłam usta do jego ust, a Dino zrobił to samo. Ogarnęła mnie burza emocji i wtedy trzasnęły drzwi. Odskoczyłam jak oparzona i rozejrzałam się. Dyrektor wszedł do gabinetu, spojrzał na nas surowo. Co wy tu robicie? Moje policzki płonęły. Jeśli zobaczył pocałunek, to koniec dla Dino. Ale on od niechcenia rzucił, że wyjaśnia mi temat. Boże, żeby tylko dyrektor uwierzył. Dyrektor długo milczał, a potem kazał nam opuścić gabinet i uczyć się gdzie indziej. Ma tutaj spotkanie. Uff. Resztę miesiąca w ośrodku płonęłam z niecierpliwości. Tak bardzo chciałam swobodnie spotykać się z Dino i wreszcie być szczęśliwą. I w końcu skończyłam osiemnaście lat. Zgodnie z prawem mogłam być całkowicie wolna. Następnego dnia przeniosłam się do Dino. Wreszcie byliśmy razem i nie ukrywaliśmy się.
Byłam szczęśliwa. Wieczorem po raz pierwszy oglądaliśmy razem film, kiedy Dino nagle zapytał o moją mamę. Ze smutnym uśmiechem powiedziałam, że była wspaniała, zrobiłaby dla mnie wszystko, dopóki nie zabrał jej wypadek. Wtedy Dino spiął się, ale nie zwróciłam na to szczególnej uwagi. Po tym wieczorze często śnił mi się wypadek. Niemal widziałam twarz przestępcy, gdy nagle budziłam się zlana zimnym potem, krzycząc z przerażenia. Tak bardzo się bałam, że nigdy nie pozbędę się tych koszmarów. Czasami, gdy widziałam dzieci z matkami z bólem serca, wspominałam swoje dzieciństwo. I tylko Dino mógł mnie wspierać. Ale on był coraz bardziej zestresowany. Nie rozumiałam, co jest z nim nie tak i myślałam, że to przeze mnie. Ale Dino za każdym razem odpowiadał, że jestem najlepszą rzeczą, jaka przytrafiła mu się w życiu. Pewnego dnia dostałam powiadomienie o rutynowym badaniu moich cyberoczu. W klinice miły i troskliwy lekarz zbadał mnie i powiedział, że z moimi cyberprotezami wszystko jest w porządku. Wypadek nie miał na nie wpływu, a potem dodał wesoło. Czy opanowałaś wszystkie funkcje? Spojrzałam na lekarza zdezorientowana, a potem wyjaśnił, że oczy potrafią wiele rzeczy, na przykład rejestrują wszystko, co widzę i zapisują to w chmurze. Nie wiedziałaś? Jakby mi ktoś wylał kubeł zimnej wody na głowę. Czyli oczy rejestrowały wszystko, co działo się od operacji? Dotarło do mnie, w chmurze jest wypadek, czyli mogę znaleźć tego łajdaka, który zabrał mi matkę. Zdenerwowana pośpiesznie podziękowałam lekarzowi i pobiegłam do domu. Od drzwi krzyczałam do Dino, że mam wieści. Ale on mi przerwał i poinformował mnie, że też musi mi coś powiedzieć. Zamarłam zdziwiona. Oświadczy się? Ale Dino był na to zbyt niespokojny. Przygryzł wargi i zaczął skubać rękaw. Nagle poprosił mnie, żebym usiadła i z westchnieniem zaczął opowiadać. Powiedział, że nie tak dawno temu, mniej więcej w tych samych dniach, w których wydarzył się mój wypadek, miał podobną sytuację. Był bardzo zmęczony i stracił kontrolę nad autem, dlatego zjechał na przeciwny pas. Nagle wrócił na wolny pas, ale przestraszył się i nie zatrzymał, mając nadzieję, że nic się nie stało. Zamarłam. Czy nasz wypadek spowodował Dino? Dotknął mojej dłoni i powiedział, że nie jest pewien, ale istnieje możliwość, że ten wypadek wydarzył się przez niego. Głos Dino drżał. Zakrył twarz dłońmi i powiedział, że ostatnio ciągle dręczy go ta myśl. Miał koszmary i na mój widok zaczął coraz bardziej wariować. A teraz znalazł w sobie siłę i postanowił wszystko wyznać. Coś we mnie pękło. Jeśli Dino jest winny, jak mam z tym żyć? Ale to mógł nie być on. Po prostu sytuacja była podobna do naszej, w końcu sam nie jest pewien. Pociągnęłam nosem i przypomniałam sobie o nagraniach. Mogę dowiedzieć się prawdy.
Dino cicho zapytał, co chciałam mu powiedzieć. Ale syknęłam tylko, że lekarz sprawdził oczy, wszystko w porządku. A potem poszłam na górę i po włączeniu laptopa szybko znalazłam zapis dnia wypadku. Jest! Serce zabiło szybciej. Naprowadziłam na nią kursor i nacisnęłam usuń nagranie. Znam Dino nie jako zabójcę, ale jako miłego i szczerego faceta, którego kocham i nie chcę zrujnować naszego szczęścia. Kilka tygodni później stałam naprzeciw Dino w sukni ślubnej. Podjęłam decyzję i nie miałam wątpliwości. Przeszłości nie da się przywrócić, a moja teraźniejszość to Dino. Jest moim długo wyczekiwanym szczęściem. Materiał Wam się spodobał? Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i wesprzyjcie nas. Dzięki!
Przerażona podeszłam do okna sali gimnastycznej. Było on obklejone moimi zdjęciami zrobionymi pod każdym kątem. Były nawet zdjęcia, na których wychodziłam z łazienki. Więc śledzili mnie nawet gdy byłam w domu. Wszystko pociemniało. Po prostu nie mieściło mi się to w głowie. Przeciągnęłam się słodko do porannego słońca. Dzisiaj, zgodnie z planem, był jeden z moich ulubionych treningów. Dzień zapowiadał się cudownie. Podniosłam słuchawkę, na sekundę zamarłam. Na ekranie pojawiła się wiadomość od Dana. Co? Znowu on? Dan jest facetem, który zaproponował kilka razy, żebyśmy umówili się na studiach sportowych. Trenowaliśmy razem w sekcji koszykówki. Szczerze mówiąc, może bym spróbowała, ale wtedy miałam inne zainteresowania. A potem po prostu zmęczył mnie jego upór. Wygląda na to, że po studiach dostał pracę jako trener koszykówki w szkole dla chłopaków i tylko kilka razy pisaliśmy, więc byłam bardzo zaskoczona, gdy zobaczyłam wiadomość od niego. Cześć, jestem chory, a w mojej szkole zbliża się turniej, napisał. Czy mogłabyś mnie zastąpić w pracy? Jestem pewien, że nadal świetnie grasz. Jestem ci to winien. Odłożyłam telefon, choć już zdecydowałam, że się zgodzę. Po studiach nie miałam szczęścia do pracy. Tego wieczoru szłam na szkolną salę gimnastyczną. Nie wydawałoby się to niczym niezwykłym, ale wciąż słyszałam za plecami entuzjastyczne szepty. Wygląda na to, że chłopcy byli pod dużym wrażeniem takiego zastępczego trenera. Nie będę ukrywać, podobało mi się to. Szkolenie się rozpoczęło i przedstawiłam się, ale chłopcy nawet nie słyszeli mojego imienia. Wszyscy, jak jeden mąż, pożerali oczyma moje ciało. Wow, na pewno nie spodziewałam się tak szczególnej uwagi, ale pochlebiało mi to. Co mogę powiedzieć? Wygląda na to, że mieli tu w tej szkole duży problem z nauczycielkami, więc chłopcy postradali zmysły. Wreszcie szkolenie się skończyło. Takie zainteresowanie było dość męczące, ale nie miałam pojęcia, że na tym się nie skończy. Dosłownie otoczyli mnie i nie pozwolili mi przejść. Hej, dajcie mi trochę miejsca.
Każdy z nich o coś mnie pytał. Jak wybrałam koszykówkę, jak często trenuję, a jeden nawet zapytał, jaki jest mój rozmiar biustu. Dlaczego chcesz to wiedzieć? Jakoś rozproszyłam ten tłum gapiów i zamknęłam się w szatni. Nigdy bym nie pomyślała, że wystarczy popracować pewnego dnia w szkole dla chłopców, aby podnieść poczucie własnej wartości. Cały czas na studiach starałam się koncentrować na nauce. Więc teraz taka baczna uwaga była dla mnie przyjemną nowością. Czas mijał, ale po jednym z treningów, podczas którego chłopcy znów prawie walczyli o moją uwagę, stało się coś dziwnego. Weszłam do szatni, ale nie mogłam znaleźć w szafce mojej ulubionej bluzy sportowej. Hmm. Dziwne. Dokładnie pamiętałam, że ją przyniosłam. Zdenerwowana poszłam do domu, nie odnajdując jej. Ale następnego dnia historia się powtórzyła. Nie znalazłam nowych ulubionych tenisówek w mojej szafce. Nie, to już nie było śmieszne. Już miałam iść do dyrektora, aby ponarzekać na wszystko, co się dzieje. Gdy nagle w szafce znalazłam coś jeszcze. Małą kopertę z serduszkiem. Wyczuwając, że coś jest nie tak, otworzyłam ją. Tak, w liście jeden z uczniów anonimowo wyznał mi miłość, ale szczerze mówiąc, dziś nawet to mnie zirytowało. Powinny istnieć jakieś granice. Było już późno, więc postanowiłam przełożyć wizytę u dyrektora na jutro. Zmęczona już zbliżałam się do mojego domu, gdy nagle stanęłam oszołomiona. Całe moje podwórko było pokryte tymi samymi kopertami. Były ich setki. Drżącymi rękoma otwierałam jedną po drugiej, a uczniowie napisali w nich innymi pismami, że dosłownie mnie ubóstwiają. Nie, to już było jakieś szaleństwo. Może byłam w potrzasku? Zdecydowałam. Na pewno jutro pójdę do dyrektora. Nagle usłyszałam za sobą jakiś szelest. Byli tam moi uczniowie. Od razu ich rozpoznałam. Więc to ty to zorganizowałeś, krzyknęłam. Chłopcy uciekli. Rzuciłam się za nimi. Czy biegną z powrotem do szkoły? Chyba znali jakiś skrót, bo zostałam w tyle. Ale nie było wątpliwości. To właśnie tam pobiegli. Szłam do budynku szkoły, ale nagle zamarłam, bo uświadomiłam sobie. Grupki chłopaków, których szkoliłam, podchodziły do budynku co jakiś czas, tajemniczo się uśmiechając, i szli na salę gimnastyczną. I było tam jakieś dziwne migotanie światła. Nerwowo przełknęłam ślinę. W środku miałam złe przeczucia. Ostrożnie szłam pod oknami szkoły, ciągle rozglądając się, żeby nikt mnie nie zauważył. I podeszłam do okna. To, co tam zobaczyłam, sprawiło, że podskoczyłam. Cała hala była pokryta moimi zdjęciami, ze wszystkich stron. Były nawet zdjęcia, na których wychodziłam z łazienki, więc śledzili mnie nawet gdy byłam w domu. Wszystko pociemniało. Po prostu nie mieściło mi się to w głowie.
Ale potem podeszłam bliżej do okna i na czole pojawił mi się zimny pot. To byłam ja na samym środku sali, a dokładniej lalka. Moja dokładna kopia. Na tę lalkę założyli mój ulubiony top i sprawili, że moja kopia miała tak duże piersi, że po prostu się rozciągała. Oczywiście, dziękuję za komplement. Ale to był jakiś nonsens. Chłopcy, jakby zaczarowani, podchodzili do niego i składali ofiary. Różne drobiazgi, które mi przez cały czas kradli, opaski do włosów, brudne skarpetki. Myślę, że wyjęli ze śmieci w szkolnej stołówce nawet serwetki, których używałam. Ledwo zdusiłam płacz. To po prostu nie może być prawda. W pewnym momencie nie mogłam tego znieść. Odwróciłam się i pobiegłam do domu tak szybko, jak mogłam. Zamknęłam się w domu i nie mogłam spać całą noc. Chciałam, żeby to wszystko okazało się dziwnym snem, ale nie. Następnego ranka moje podwórko wciąż było zasypane listami miłosnymi. Od razu rzucam szkołę. Niech Dan robi co chce. Jego uczniowie to jacyś maniacy. Unikałam nawet drogi do tego przeklętego miejsca, ale na tym się nie skończyło. Wciąż znajdowałam w domu listy i prezenty. Zaczęłam czuć się jak jakiś szaleniec. Może nadszedł czas, aby zgłosić się na policję? Ale co mam im powiedzieć? Nie mając jasnego planu, pojechałam do miasta. Najpierw musiałam trochę odpocząć. Wchodziłam już do metra, gdy nagle w mojej kieszeni zawibrował telefon. Ostrożnie spojrzałam na ekran. Kolejna wiadomość od Dana? Cześć, jak się masz? Czas zapłacić za wykonaną pracę, prawda? Napisał. Moje napięcie tylko wzrosło. Co się w ogóle dzieje? W histerii wysłałam mu wszystko, co myślałam o nim i jego seksistowskich uczniach. Dlaczego w ogóle zaoferował mi tę pracę? Spotkajmy się w kawiarni, wszystko wyjaśnię, nagle odpowiedział Dan. Byłam ostrożna, a jeśli sam był jakimś maniakiem, ale z drugiej strony zaprosił mnie w zatłoczone miejsce. Nie, po prostu potrzebowałam wyjaśnienia tych wszystkich bzdur. Pół godziny później siedziałam przed Danem i nie mogłam przestać się trząść, ale on tylko grzecznie poczęstował mnie kawą i zaczął opowiadać swoją historię. Dan niezręcznie spojrzał mi prosto w oczy i przyznał, że jego oferty na randki na studiach nie były tylko rozrywką. Kochał mnie przez te wszystkie lata, tylko mnie. I nawet po maturze nie mógł o mnie zapomnieć. Ale po tylu odmowach Dan bał się znowu ze mną o tym porozmawiać.
Słuchałam tego wszystkiego z zapartym tchem. Nie mogłam sobie wyobrazić, że tak bardzo mnie pociągał. Ale teraz całkowicie zdesperowany, Dan zdecydował się na ryzykowny krok. To była jego ostatnia szansa na zwrócenie mojej uwagi. Właśnie spotkał reżysera teatralnego, dość znanego w naszym mieście. Wtedy zaczęłam rozumieć, do czego zmierza. Okazało się, że Dan wraz z reżyserem wymyślił cały ten spektakl tylko po to, żeby pokazać, jak ważna dla niego byłam. Zachęcał uczniów, by udawali, że mnie uwielbiają, ale w pewnym momencie wymknęło się to wszystko spod kontroli. Chłopcy odmówili opuszczenia roli. Byłam tak zszokowana tym, co usłyszałam, że nie mogłam wypowiedzieć ani słowa. Dan ciągle przepraszał i mówił, że nie chciał mnie przestraszyć. To reżyser nalegał na ten pomysł. Dan po prostu błagał, żeby zacząć wszystko od nowa, przynajmniej po to, żeby się porozumieć jak wcześniej. Widać było, że był naprawdę skruszony. Wciąż nie mogłam zebrać myśli. Dan już cicho powiedział: przepraszam, nigdy więcej nie będę ci przeszkadzał. I już miał odejść, ale wtedy go powstrzymałam. Wiesz co? Powiedziałam mu. Na początku nawet mi się to podobało, a to, że chłopcy wymknęli się spod kontroli, nie jest twoją winą. Dan wydawał się nie wierzyć, że wszystko to, co mówię, jest prawdą, ale już podjęłam decyzję. Było oczywiste, że dołożył wszelkich starań, aby mi zaimponować. Udało mu się, choć to była dziwna metoda. Pójdziemy jutro na randkę? Uśmiechnęłam się nieśmiało. Tym razem żadnych dziwnych kopert. Dan wyglądał w tej chwili jak najszczęśliwszy człowiek na świecie i tylko pokiwał w milczeniu głową. Po kilku tygodniach byliśmy już parą. W końcu jaka inna dziewczyna może się pochwalić, że jej chłopak zorganizował kult na jej cześć? Podobał Ci się film? Zasubskrybuj i polub. Wspieraj nasz kanał. Dziękuję Ci.